Cześć! W tym odcinku zaprezentuję Wam nowy dekoder do Orange TV, dekoder 4K Stream. Zapraszam! Dekoder 4K Stream obsługiwany jest przez system Android i umożliwia oglądanie telewizji w jakości Ultra HD 4K, gwarantującej doskonałą jakość obrazu. Możesz go połączyć z modemem poprzez kabel Ethernet lub poprzez Wi-Fi. Posiada on też cyfrowe wyjście dźwięku, np. do podłączenia kina domowego oraz funkcję multinagrywarki. W pudełku oprócz dekodera znajdziemy pilot i dwie baterie do niego, zasilacz, kable Ethernet i HDMI oraz instrukcję obsługi. Teraz spójrzmy, jak wygląda dekoder. Na przednim panelu znajduje się dioda zasilania. Na tylnym panelu znajdziemy włącznik zasilania, gniazdo do podłączenia zasilacza, gniazdo Ethernet do podłączenia modemu, wyjście HDMI do podłączenia monitora lub telewizora, cyfrowe wyjście dźwięku do podłączenia kina domowego, analogowe wyjście wideo do podłączenia telewizora starszego typu, przycisk Reset i gniazdo USB 3.0 do odtwarzania multimediów, np. zdjęć i filmów z dysku USB czy pendrive'a. A jak podłączyć dekoder? Już pokazuję. Na początek wkładamy baterię do pilota, bo za chwilę będzie nam potrzebny. I podłączamy zasilacz. Oczywiście, aby korzystać z Orange TV, dekoder musi być podłączony do światłowodu od Orange. Jeśli modem i dekoder stoją blisko siebie, zalecam je połączyć przewodem Ethernet. Natomiast jeśli oddalone są od siebie, to skorzystaj z połączenia przez Wi-Fi. Zrobisz to podczas konfiguracji dekodera. Następnie podłączamy kabel HDMI do dekodera i telewizora. Włączamy dekoder i postępujemy zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie. Na początku musimy sparować pilota z dekoderem. Wciskamy jednocześnie przycisk zmniejszania głośności i OK na około 5 sekund. Pilot łączy się z dekoderem przez Bluetooth, więc nie będziesz musiał kierować go w stronę dekodera, np. przy zmianie kanału. Dodatkowo umożliwia on również sterowanie głosowe. Wybierz język i przejdź przez kolejne kroki konfiguracji. Po jej zakończeniu pojawi się menu dekodera. Aby korzystać z Orange TV, wystarczy tylko uruchomić aplikację z listy lub na pilocie wcisnąć pomarańczowy przycisk. W głównym menu aplikacji Orange TV możesz z łatwością dotrzeć do kanałów telewizyjnych, sprawdzić program TV, ale również wypożyczyć film z katalogu VOD lub obejrzeć swoje nagrania. A najciekawsze zostawiłem na koniec. Dekoder 4K Stream to nie tylko dekoder, ale również Twoje multimedialne centrum rozrywki. Ze sklepu Google Play możesz ściągnąć swoje ulubione aplikacje i gry.
A w tym odcinku to wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.